Witam, dzień dobry moi drodzy. Baran, Lew i Strzelec, kolejny tydzień. Horoskop na kolejny tydzień zaczynamy od barana. Co tu dla barana na kolejny tydzień? <clears throat> Głos może mi się trochę łamać. Co tu dla naszego baranka na kolejny tydzień? Pustka, cisza będzie jakaś. Kurde, może wy tak chcecie, żeby była jakaś pustka i cisza. W ogóle te karty pokazują, że coś się wydarza tutaj na początku tygodnia. To, co miało być piękne, cudowne i tak dalej, nagle się okazuje, że trach, tego nie ma. Natomiast nie martwcie się, bo te karty pokazują, że nic wam się nie dzieje, bo tak jakby zaraz tą sytuację przetłumaczycie sobie, że widocznie tak miało być, albo to nie było dla mnie. Może to by się wydać chore tłumaczenie, bo karty pokazują przy tym, że jest odrobinę smutku, ale naprawdę te karty pokazują, że być może to tak jakbyście pomyśleli, dobrze, że to się teraz stało, a nie za 2 albo 3 dni. Czyli tutaj coś, co miało spowodować waszą radość, to tak jakby w poniedziałek miało być wszystko ładnie, pięknie, ale nagle okazuje się, że coś nie wypaliło, tak? Dla barana karty pokazują, że zostawiacie to całkowicie w spokoju. I zaraz zobaczymy, o co chodzi, bo to jest trochę smutku, trochę jakichś takich uczuć. Natomiast moim zdaniem cały ten tydzień te karty pokazują, że będziecie w jakiejś historii, w jakichś wydarzeniach. Coś tam trachnęło, powiem po wiejsku, trachnęło, <laughs> tak? <clears throat> I się skończyło. Nie było dla was najprawdopodobniej. Trochę żalu macie, ale odwracacie się od tego całkowicie. I teraz co? W weekend to generalnie pokazuje się współpraca z mamą. Nie wiem, czy może ze względu na to święto, czy coś takiego. Tutaj jest współpraca z mamą pokazana. Ale dla mnie nie do końca to jest taka współpraca. Może być też, mogą być rozmowy, dyskusje odnośnie pracy, czegoś takiego. Może być też taka sytuacja, że będziecie dosyć dużo robić przy domu. I to nie będzie tak, że zrobicie coś przed wszystkimi świętymi, tylko może być też taka sytuacja, że przy niedzieli jeszcze wyrobicie różne rzeczy, nie wiem. W sobotę ciasta pieczecie albo, nie wiem, to jest jakaś taka sytuacja pokazana. Mogą być rozmowy o pracy, o nowej pracy, ale też pokazuje mi się bardzo współpraca z waszą mamą, tak? Jeżeli jesteście emerytką na przykład, to może być taka sytuacja, że współpracujecie z córką, tak? No i co teraz? Dostajecie jakąś wiadomość po prostu. Tutaj coś nie wypali, dlatego że dostajecie wiadomość. Albo ktoś miał odpowiedzieć i ta osoba nie zdecydowała się, nie napisała, czekaliście na telefon, coś takiego. Albo dostajecie wiadomość, która jest jakaś odmowna, pismo możecie dostać. <clears throat> No i te karty pokazują. Może być wam troszkę smutno z tego powodu, Ale to już jest koniec tej sytuacji, wam powiem. Nie wiem, jak wy to zinterpretujecie. Może to być też taka sytuacja, że czekaliście na wiadomość od kogoś. Czy ktoś przyjedzie, czy ktoś się na coś zdecyduje, może, nie wiem, spędzi z wami ten weekend. Te karty pokazują, że to już jest koniec tej sytuacji. To tak trochę jakby ta osoba, jakaś sytuacja was rozczarowała na tyle, że już nie chcecie w to brnąć. W zgodzie ze sobą, tak jakbyście mieli porozmawiać ze sobą, trochę to tak się pokazuje i ustalić, że nie potrzebuję tego już w życiu, tak? Za dużo mnie to kosztuje. No i teraz co? Niektóre panie mogą mieć do wyboru w ten weekend, nie wiem dlaczego, słuchajcie, dwóch mężczyzn. Może być też taka sytuacja tutaj, że jakiś mężczyzna wychodzi do was z uczuciami, tak? Jeżeli jesteście mężczyzną, to wy wychodzicie z uczuciami. A co dla niektórych te karty pokazują, że spędzacie czas z mamą. Tu jest dużo działania, współdziałania razem z mamą. Rozmowy mogą być o pracy jak najbardziej, o nowej pracy, o podejmowaniu jakichś decyzji, tak? Przy rodzinie to możecie z mamą to omawiać. Może być tutaj dużo takich szczerych rozmów i tak dalej. No, ale co niektórzy spędzą czas, moim zdaniem, też we dwoje. Może będzie taka sytuacja, że tutaj ktoś podejmie jakąś inicjatywę we dwoje, tak? To już mówię dla takich relacji stałych bardziej te karty pokazują, że tu jest podjęta jakaś decyzja o zrobieniu czegoś we dwoje, taki czas na jakieś dyskusje i też może być taka sytuacja, że spełnienie, zadowolenie, że zaplanujecie coś wspólnie. <clears throat> Może to być bardzo dobry czas. Co tu dla baranka? Zarada. Karty radzą, żebyście się nie wściekali. Raczej spojrzeli na pewne rzeczy z innej perspektywy, tak? Zamiast tracić energię na nerwy, to karty mówią, spójrz na to z innej perspektywy. I nie wiem, o co tu chodzi. Może się okazać, że przyjdzie coś, że ta sytuacja, która tutaj jest na początku tygodnia dla baranka, że za 6 tygodni okaże się na przykład, że dobrze, że tak się wydarzyło, dobrze, że się tak stało, że to jednak będzie korzystne jakieś wydarzenie, że jednak może postąpiliście wy dobrze, odwracając się, mówiąc, nie, to już nie dla mnie, już nie chcę tego. Tyle, moi drodzy, dla baranka. Zobaczymy barana z każdym znakiem zodiaku miłość. Baranek z barankiem.
Tu jest odejście, tu jest rozstanie, tutaj ktoś myśli o oddaleniu się, bo być może ta relacja nie rokuje. Baranek z bykiem. Coś tu się będzie działo, ale uważam, że bardzo dobrego. Tu jest pokazana podróż, przemieszczanie się, może jakieś spotkanie, może jeździcie gdzieś razem. Uważam, że to jest bardzo dobre karty. Baran i bliźnięta, też zadowolenie, świętowanie. Mogło być tak, że było troszeczkę nerwowo, albo się nie zgadzaliście w jakichś kwestiach. Tu jest świętowanie, zadowolenie pokazane. Baran i rak. O Jezu, to już w ogóle pięknie. Na jesieni tak jakby się coś rozpoczyna nowego, fajnego. Może być to relacja taka bardziej docelowa, słuchajcie. Że jeżeli coś zaczynacie w przyszłym tygodniu z nową osobą, to karty pokazują, że to może być na lata. Baranek i lew. Tu mężczyzna się odwraca. No nie wiem czemu. Mężczyzna, nie wiem, nie chce jechać na spotkanie do rodziny. Nie chce z wami się skontaktować, nie chce z wami się spotkać, tak? Bo to rodzinny czas, bo wy będziecie może tą osobę nakręcać, żeby, nie wiem, spotkanie było jakieś rodzinne. Mężczyzna ma tutaj dużo takich sprzecznych jakby uczuć. Baranek i panna. To jest przegrana, ale tutaj akurat w tej sytuacji to tak jakbyście nic nie mogli zrobić, ale tutaj, słuchajcie, inaczej sytuacja się przedstawia wam, a inaczej ona wygląda naprawdę. Czyli jeżeli są jakieś plotki i tak dalej, możecie mieć jakiś obraz nie taki, jakiejś sytuacji z tą drugą osobą, tej osoby. Baranek i waga. Przepięknie. To jest radość. Coś się może zmienić. Może ta druga osoba was zaskoczyć bardzo i to bardzo pozytywnie. Baranek i skorpion. Tutaj kobieta tupnie nogą, bo widzi, że mężczyzna zachowuje się tak, jak chce. Baranek i strzelec. Tutaj mężczyzna się zastanawiać będzie, a kobieta będzie w takiej dużej otwartości. Kobieta będzie czekała na mężczyznę, on nie będzie mógł się zdecydować, ale raczej on będzie chciał tutaj uczciwie podejść do całej sytuacji. Baranek i koziorożec. Tutaj jest, słuchajcie, wspólne tworzenie, bycie razem, ale nie wiem dlaczego. Może być taka sytuacja w ogóle, to się pokazuje coś takiego, że okej, ja jeszcze razem z tobą to zrobię, ja jeszcze z tobą się spotkam, ale mam już jakiś plan w głowie i nie powiem wam, jaki to jest plan, bo tutaj bycie razem to jest tak, jest bycie razem, ale z drugiej strony karty pokazują, że coś jest w ukryciu. Baranek i wodnik. Tutaj jest podróż. Oddalenie się. To tak jakby się ktoś na kogoś wypiął. Wiecie? W przyszłym tygodniu. A bo ja myślałem, czy myślałam, że tak będzie, ale widzę, że nie ma szans. To się oddalam, robię swoje. Baranek i ryby. Ktoś chce kogoś zatrzymać, tu dużo wiadomości będzie. Jeżeli ktoś będzie do was pisał, czy będzie się chciał ktoś z wami spotkać, to na pewno dlatego, że ta osoba bardzo chce was zatrzymać. Tyle dla baranka.
Co tu dla lwa? Co tu dla lwa? A co tu dla naszego lwa? Coś przy pracy się pokazuje, że tak jakby lew chciał zawalczyć o coś przy pracy, wiecie? Ale te karty mówią, że owszem, będzie trzeba pomyśleć dobrze, jak tutaj zawalczyć o albo o jakąś relację, albo o coś przy pracy. Trzeba będzie pomyśleć i się zastanowić. Uważam, że te karty pokazują, że wy stworzycie sobie jakiś plan bardziej długoterminowy, tak? Do jakichś działań. Oj, przyszły weekend, piątek, sobota to w ogóle się pokazuje tutaj też, są jakieś spotkania, jest zadowolenie, słuchajcie. W tym całym zadowoleniu i w całych tych spotkaniach rodzinnych może być taka sytuacja, że ktoś wam coś zaproponuje, bo z jakiegoś powodu karty pokazują, że przy tym świętowaniu zdradza się jakiś fajny pomysł. Natomiast lew nie będzie do końca w 100% co do tego przekonany, on będzie się musiał zastanowić. Natomiast tutaj macie jakieś działania. Albo chcecie zawalczyć o jakąś osobę, albo chcecie zawalczyć o jakieś sytuacje przy pracy. Czemu chcielibyście zawalczyć? Dlatego, że osoba, z którą kiedyś wyobrażaliście sobie życie, nie wiem, nie odzywa się, nie daje znaku, coś takiego. Być może chcecie zawalczyć jakąś znajomość tutaj z kimś, ale może być też taka sytuacja, że chcecie zawalczyć. Może co niektórzy składają, wysyłają jakieś CV czy coś w tym stylu do jakichś urzędów, do jakichś instytucji, bardziej karty pokazują, wiecie. Może być też taka sytuacja, że chcecie zawalczyć o nową pracę albo o tą, w której jesteście. O jakiś, nie wiem, o coś więcej, tak? Dlaczego? No nie wiem, przy domu mi się pokazuje, że nie do końca jest tak, jakbyście sobie chcieli, nie macie jakiejś stabilizacji, tak? Może wy byście chcieli tutaj nowej pracy, a może wy szukacie pracy i teraz karty pokazują, że coś tam gdzieś dostrzegliście, zauważyliście, piszecie, myślicie, zastanawiacie się. Tu są takie dłuższe plany. Dlaczego tak? Jeżeli szukacie pracy, to karty pokazują, że na pewno to jakaś szansa właśnie jest w tym przyszłym tygodniu. Nawet na taką pracę, wiecie, na lata, tak bym powiedziała. Natomiast wy możecie walczyć też o coś. Specjalnie w pracy możecie coś więcej zacząć robić, żeby, nie wiem, więcej uzyskać w przyszłości, tak? No ale te karty pokazują, że może być tak, że próbujecie zawalczyć o relację, o związek. I co? Dlaczego tak?
Dosyć dużo pewności siebie przy was widzę, spowodowanej przeszłością. Pewniejsi siebie jacyś tacy jesteście. No i co teraz? Nie wiem. Macie tutaj świętowanie przy rodzinie. Ale karty pokazują, że są też jakieś wygrane związane z sądami na przykład. Z jakimiś wnioskami, jakimiś sądami. Może wcześniej. Wy to teraz będziecie omawiać, dyskutować o tym. No i gotowi jesteście moim zdaniem pójść nawet w nową relację. Tu są takie jakieś rozmowy o tym, co było, co zakończyło się sądem, że może tutaj by trzeba było coś zadziałać. Macie świętowanie w weekend pokazane, jakieś osoby są i tak dalej. Natomiast, no co? Może być taka sytuacja, że nie będziecie wiedzieli. Jeżeli macie z kimś dziecko, to karty mówią o tym, że nie wiecie, co zrobić. Bo ta druga strona proponuje coś, a wy sami nie wiecie, czy to jest dobre, czy nie. Może być też taka sytuacja, że tu będziecie, nie wiem, rozmawiać o jakichś relacjach, o jakichś planach, nawet z rodziną, czy podczas tego świętowania z kimś tam, ze znajomymi, czy coś takiego. To wtedy te karty mówią o tym, że możecie nie do końca być pewni tego, czy warto wchodzić w coś nowego, dlatego że myślicie, że jeszcze ktoś z przeszłości złoży wam jakąś propozycję. Jaka tu energia dla naszego lewka? Przyszły tydzień karty mi pokazują, że będzie dobrze. Tak jakby lew się rozchmurza, wam powiem szczerze. Lew tutaj ma taki zapał i rozchmurza się. Słońce się przy was pokazuje, więc powinno być wszystko dobrze. Jaka rada dla lwa na przyszły tydzień? Jezus, ktoś tu wam dopiętnie dorasta, tak karty pokazują. Czeka na was, ale ta osoba wam dopiętnie dorasta, tak wam powiem. Jaka jest rada? Jeżeli zdajecie sobie sprawę, że jest ktoś, kto wam dopiętnie dorasta, czeka na was w jakiś sposób, czy na jakieś wasze decyzje, czy na jakieś ruchy, to te karty radzą, żebyście głowę podnieście wysoko i róbcie swoje, tak? Bo wy jesteście tak jakby o piętro wyżej od tej osoby. Natomiast co tu jeszcze? Jeżeli wysyłaliście jakieś papiery, jakieś dokumenty i byście chcieli już odpowiedzi, to karty mówią, że spokojnie czekaj, tak? Żebyście się nie pchali gdzieś tam między wódkę a zakąskę, albo nie wydzwaniali, nie pytali się, co tam, jaka jest decyzja. Nie, te karty pokazują, że podnieś głowę wysoko i czekaj, tak? Tyle dla naszego lwa. Zobaczymy lwa. Lew z każdym znakiem zodiaku na miłość. Lew i baranek.
Oj, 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 oj. Chyba, nie wiem, bo tu coś pokazuje się takiego, że mężczyzna wychodził do was z propozycją, mogłyście go zignorować, ale on będzie walczył. Tu jakiś mężczyzna będzie walczył, on się nie podda. On będzie cały czas się jakoś, nie wiem, kręcił przy was czy przy waszej energii. Lew i byk. Tu coś runie z powodu tajemnic. Tak? Tu są tajemnice pokazane, coś runie. Gdybyście byli w jakichś trójkątach albo coś takiego, to uważajcie, tak? Bo tu karty pokazują, że tajemnice mogą wyjść na jaw. Co teraz? Lew i bliźnięta. Tu jest pustka i cisza. Tutaj nadal moim zdaniem trwa pustka i cisza między ludźmi. Tu się nic szczególnego nie będzie działo. Raczej karty pokazują, że jest wręcz taka przerwa. Lew i rak. Wiadomości bardzo dużo. Może być taka fascynacja tymi wiadomościami. Ktoś czekał na te wiadomości, te wiadomości przychodzą. I tutaj tak jakby te wiadomości się będą rozwijały. Dużo będzie tych wiadomości. Lew i lew. Izolacja, samotność. Dlaczego? Ktoś ma podjąć decyzję, ale woli się odizolować, zastanowić poważnie. Lew i panna. Tutaj nowa miłość kwitnie, słuchajcie. Albo przyjdzie do waszego życia ta osoba, o której myślicie, albo ta miłość się zaczęła i ona będzie kwitła. Lew i waga. Jedna osoba czeka na drugą. Tu wy może czekacie na jakąś osobę, która już była w waszym życiu. Lew i skorpion. Brak. Możecie być w braku, dlatego że mężczyzna się w przyszłym tygodniu obrazi. Lew i strzelec. Tutaj jest relacja na odległość. Jedną osobę może zacząć już to męczyć, że to tak wygląda, że nic się jakiegoś wielkiego nie dzieje. Tu jest potrzebna jakaś decyzja, której nie ma. Lew i koziorożec. Tutaj kobieta będzie miała dosyć jakichś takich drobnych kłótni, pokazywania sobie, że nie zależy, że jak ty nie chcesz, to ja też nie chcę. Kobieta będzie miała dosyć. Te karty pokazują, że kobieta może się obrazić, czuć się urażona, albo po prostu odwrócić się od tej sytuacji. Lew i wodnik. <clears throat> Tu karty pokazują taką sytuację. Macie dosyć, ale myślicie sobie, i tak wiem, że ta osoba się odezwie, i tak wiem, że będzie tak, jak ja chcę, że to nie koniec. Tu wiara będzie was prowadzić. Lew i ryby. Ktoś chce kogoś zatrzymać. Tu są wiadomości między ludźmi, może jakieś spotkania, ale ktoś chce kogoś zatrzymać. Bardziej bym powiedziała, że mężczyzna może chcieć bardziej zatrzymać kobietę. Tyle dla lwa. Co dla strzelca? Co tam dla strzelca? Co tam za energia?
Tutaj jakieś porywy wiatru chyba przyjdą do strzelca. Decyzje podjęte zostaną, jakieś konkretne decyzje przy domu. Czekanie na to, aż sytuacja się polepszy. Najpierw karty pokazują, że podejmiecie najprawdopodobniej jakąś poważniejszą decyzję przy domu. Zdecydujecie o czymś, a potem karty pokazują, że będziecie czekali, nie wiem na co. Tu jest oczekiwanie i a ja już nie mam siły, coś w tym stylu. To tak powiem Wam tak, jakieś decyzje być może, które podejmiecie przy domu, niekoniecznie to tak musi być, mogą spowodować wasze czekanie, izolację, samotność. W weekend pomyślicie sobie, nie, to już nic z tego chyba nie wyjdzie, a mam mętlik w głowie, a nie wiem jak postąpić, coś takiego. Natomiast ja uważam, że i tak przychodzi do strzelca jakiś świeży powiew wiatru. Natomiast to wiecie, jakby, wiecie jak to jest, to tak się pokazuje, jakby tak przychodzi świeży powiew wiatru, czyli jakaś świeża, dobra, nowa energia do strzelca, ale strzelec ma oczy zamknięte. Rozumiecie? I ten wiatr gdzieś tam wieje mu w plecy i targa nim, a on nie chce otworzyć tych oczu. Trochę to tak się pokazuje. Decyzje przy domu. Związane z tym, że coś nie wypaliło, to trzeba było podjąć jakieś decyzje przy domu. Tu było zastanawianie się wcześniej nawet nad tymi decyzjami. Tu są pokazane, wiecie, i wielopokoleniowa rodzina i to dosłownie się pokazuje nie mieszkanie, tylko bardziej w ogóle kwestie domu mogą być jako budynku, tak? Czyli tam jest ten budynek, dom, mały biały domek albo wielki biały, żółty dom, słuchajcie, i tam są podejmowane decyzje. Potem te karty mi pokazują, tu plan mógł być jakiś wspólny między ludźmi, wiecie? Odnośnie tej rodziny, tego domu. Tu zostają podjęte na początku tygodnia jakieś decyzje i potem jest oczekiwanie na coś pokazane. Nawet to może się pokazywać, że ten dom, te sytuacje rodzinne, to tam były jakieś szanse wcześniej. Ale słuchajcie, jakby zostają podjęte decyzje i dalej karty pokazują już mi tylko dla strzelca, jakby a bo to już nie da rady, a bo to chyba się już nie uda, a muszę pomyśleć, się zastanowić, a chyba nic z tego nie do końca, słuchajcie, do samej niedzieli. Strzelec ma takie myślenie. Dlaczego? Ciężko było być może strzelcowi podjąć jakąś decyzję przy domu. Dlatego strzelec tak jakby to przeżywa, tak?
Może to się wiązać z jakimś rozstaniem, z jakąś sprzedażą tego domu, czy z jakimiś sytuacjami rodzinnymi, podziałem rodziny nawet, wiecie? Zostaje podjęta jakaś decyzja i tutaj jakby strzelec chyba wiedział, że będzie zbierać jakieś drobne, małe chociaż konsekwencje tutaj, tak? Podjętych jakichś decyzji. Ale z drugiej strony te karty pokazują, że nic wy na to nie mogliście jakby poradzić. Być może długo się zastanawialiście nad tą decyzją. I w końcu przyszedł ten dzień, tak? Czyli my tutaj szału nie mamy. Natomiast te karty pokazują, że w miejsce starego powolutku zaczyna, wiecie, coś nowego przychodzić, nie? I na początku to się może wydawać, że to będzie takie nic, ale te karty mówią o tym, że to się rozbuja. Wszystko zależy od waszego zaangażowania, natomiast ja uważam, że w przyszłym tygodniu strzelec podejmuje jakieś decyzje, których się bał wcześniej. Natomiast przyszedł właśnie ten moment. I dlatego to tak jak mówiłam, to tak jakby strzelec miał zamknięte oczy podczas tego momentu, kiedy przychodzi ten poryw wiatru, chce strzelca ze sobą zabrać w jakieś działania, w jakieś być może inne obszary życia, ale strzelec nie jest jeszcze gotowy, żeby te oczy otworzyć. Natomiast te karty mówią o tym, że w to miejsce przyjdzie coś nowego, tak? Tu pokazuje się, to przyjdzie nauka też tak naprawdę. Może dzięki tej decyzji, którą przełkniecie, przemyślicie to, że to jednak było dobre i tak dalej. Tu w to miejsce przychodzi nowe. Natomiast mogą was trzymać z tą rodziną, z tym domem, z tym miejscem też jakieś toksyczności, wiecie? Ja tu w ogóle na przykład nie widzę pracy w tym przyszłym tygodniu. Mogą być jakieś toksyczne zależności, które was trzymały, ale podjęliście decyzję. Teraz jakby musicie odpokutować tą decyzję. Wiedzieliście, że ona nie będzie łatwa, że tak będzie po podjęciu tej decyzji. Natomiast pamiętajcie, że tu się rodzi nowa droga dla was też. Tak? Wy w ogóle macie kartę 0 jakby pokazaną. Czyli głupio to zabrzmi, jak ktoś ma problemy. Bo ja wiem, że ludzie mają naprawdę przykre sytuacje i ciężkie życie. Naprawdę wiem o tym. Głupio to może zabrzmi, że przez to trzeba przebrnąć, ale trzeba przez to przebrnąć, bo wy macie kartę 0. Tak? Tylko w dramatach i w niemiłych sytuacjach jakby rodzą się cudowne, piękne pomysły. Naprawdę. Wszystkie dzieła sztuki przepiękne, najpiękniejsze. To tak naprawdę one nie powstały tak sobie. One bardzo często, tak, powstały podczas dramatu, przykrości, jakichś takich rzeczy. U was może nie widzę aż tak dramatycznego tego przyszłego tygodnia, ale tu jest, podjęłam decyzję, wiedziałem, że tak będzie, tak, ale te karty mówią o tym, że coś rokuje. Wy się z jakiejś toksyczności też troszeczkę wyrwiecie. Co tu dla strzelca za rada?
Liczcie, moi drodzy, pieniądze. Tak mi karty pokazują. Niestety to jest moment na liczenie pieniędzy. I teraz tak, w ogóle te karty pokazują coś takiego, że jeżeli macie jakieś marzenie, które chcieliście zrealizować wcześniej, lepiej by było na przykład, a nie macie na to funduszy, to lepiej by było nie zbierać tych pieniędzy po rodzinie, tylko sobie to marzenie odpuścić. Tak? W ogóle te karty mówią o finansowych sytuacjach, żeby zbierać pieniądze. Ale jeżeli chcielibyście jakby zrealizować swoje marzenia, to te karty mi mówią o tym, żeby nie było takiej sytuacji, że zbieracie na te marzenie po rodzinie, tak? Tak jakby tu trochę pożyczycie, tutaj coś i żeby nie było takich sytuacji. Nie wiem czemu, ale no muszę to przeczytać, to co ja widzę. Tyle dla strzelca. Zobaczymy strzelca z każdym znakiem zodiaku na miłość. Strzelec i baranek. No, tu jest spełnienie przy domu, przy rodzinie. Bardzo fajne karty w przyszłym tygodniu. Spełnienie, zadowolenie. Taki prawdziwy dom mi się pokazuje. Strzelec i byk. Tutaj ktoś kogoś osądzi w przyszłym tygodniu po kłótni. Jak będzie kłótnia, no to uważajcie, bo już potem może to wszystko nie wrócić, żeby było tak jak wcześniej. <clears throat> Strzelec i bliźnięta. No nie wiem. Jeżeli kogoś puściliście gdzieś, nie przyjęliście czyjejś propozycji, to te karty mówią o tym, że ta osoba mimo wszystko będzie się przy was kręcić. Strzelec i rak. Jeżeli czekaliście, to zmieniacie zdanie i nie czekacie na tą osobę. Taki jest przyszły tydzień. Jeżeli czekaliście do tej pory, to karty mówią, mam już dosyć tego czekania, nie czekam na tą osobę. Strzelec i... Przepraszam, strzelec i... Lew. Tu są tajemnice. Mam wrażenie, że ktoś puści tutaj jakąś znajomość, jakąś relację i nie powie prawdy, tylko zatrzyma jakieś rzeczy dla siebie. Strzelec i panna. Tutaj mężczyzna pomaga, przejmuje inicjatywę. Tu jest taki samiec alfa po prostu, tak? Jest jakaś decyzja i mężczyzna jakby bierze za tą decyzję odpowiedzialność, jest bardzo tutaj pomocny. Taki naprawdę typowy samiec alfa. Strzelec i waga. Tutaj kobieta tupnie trochę nogą i zaznaczy jakieś warunki przy tej relacji, przy tej znajomości. Ona powie, słuchaj, ja oczekuję tego czy tamtego. Nie wiem, co mężczyzna na to, ale kobieta no, w przyszłym tygodniu postawi jakiś warunek mężczyźnie. Strzelec i skorpion. Tu jest, wiecie co, umęczenie. Ktoś kogoś chce zatrzymać, ale to jest jakieś trudne i skomplikowane, żeby nie powiedzieć karmiczne. Macie dosyć najprawdopodobniej tej osoby. Strzelec i strzelec. Dobre wiadomości, spotkania, zmiany, podróże. Bardzo dobry tydzień.
Strzelec i koziorożec. Nie wiemy, co tu będzie. Jedna osoba może odeszła, a może myśli o tym, żeby się odejść, bo dużo jest, wiecie, takiego niezdecydowania, nie wiadomo, co będzie, jak będzie. No jedna osoba tu może mieć przerośnięte trochę ego. Strzelec i wodnik. Podróż. Podróż ma odmienić sytuację między ludźmi. I nie wiem, czy podróżujecie razem, czy ktoś do was przyjeżdża, albo wy gdzieś jedziecie. Strzelec i ryby. Nieprzespane noce. W szczególności jeżeli jest duża różnica wieku, to karty pokazują, że ta miłość w przyszłym tygodniu to będą nieprzespane noce. Albo się stresujecie tym, że ta wasza osoba, nie wiem, odnalazła spokój gdzieś indziej. Tyle, moi drodzy, dla Strzelca. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Do usłyszenia.